Premiera E A Sports F C dwadzieścia sześć miała miejsce kilka dni temu, a więc to dobry moment na to, aby poruszyć temat zmian i nowości, które możemy ujrzeć w najnowszej odsłonie tej popularnej gry piłkarskiej. Tak więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy już do clou tego filmu. Największą zmianą w najnowszej odsłonie E A Sports F C ma być zmiana Power Curve, co w praktyce ma oznaczać, że karty zawodników mają nie być już tak mocno boostowane, przez co nasze składy nie powinny tak szybko dobić do tak wysokiego poziomu jak w F C dwadzieścia pięć. Zmianę tę możemy już zauważyć na przykładzie nagród, które są znacznie słabsze niż w poprzednich odsłonach, ale co z tego wyjdzie na dłuższą metę, to czas pokaże. Kolejną zmianą w F C dwadzieścia sześć mającą niebagatelny wpływ na gameplay jest zmiana systemu gry w obronie, która od teraz stała się zdecydowanie bardziej manualna i przez to bardziej skomplikowana, co w praktyce oznacza, że lepsi gracze zyskali większą przewagę nad słabszymi z tego właśnie powodu, a czy jest to zmiana na lepsze, to już sami możecie ocenić. Następną zmianą, którą bierzemy na tapet, jest usunięcie kwalifikacji do FUT Champions, co oznacza, że jeśli chcemy zagrać w lidze weekendowej, to wystarczy być minimum w szóstej dywizji w Division Rivals oraz uzbierać tysiąc punktów kwalifikacyjnych, co najpewniej sprawi, że poziom w samym FUT Champions będzie nieco niższy. Idąc dalej, warto także wspomnieć o tym, że w tym roku powrócono do idei turniejów, które w FIFA mieliśmy już kilka lat temu, ale teraz wracają po dłuższej przerwie. Myślę, że to jak najbardziej zmiana na plus, bo dzięki nim zyskujemy możliwość zmierzenia się z innymi poza Division Rivals czy FUT Champions, zgarniając przy tym całkiem niezłe nagrody. Ostatnia omawiana przeze mnie nowość w E A Sports F C dwadzieścia sześć to dodanie nowych playstyli, a także nowych ról do wielu pozycji. Nowe playstyle sprawiają, że niektóre zagrania mogą być nieco bardziej O P, a dodatkowe role mają wpływ na taktykę, dzięki czemu mamy większe pole do popisu w kontekście ustawienia naszych zawodników podczas meczu. I w ten właśnie sposób docieramy już do końca tego filmu, zatem to dobry moment na to, abyście podzielili się swoją opinią na temat omówionych przeze mnie w tym filmie zmian w sekcji komentarzy. Możecie więc dać znać, która ze zmian jest waszym zdaniem najlepsza, a która nie ma większego sensu. Swoje opinie oczywiście możecie pisać w komentarzach, a na ten moment ja się z wami już żegnam, trzymajcie się, na razie i do następnego.
Got me. Ooh, got me, got me, got me. Can I heal you? Got me. Ooh.